Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Pokemon Go u mnie na kanale. Pod poprzednim odcinkiem zostawiliście tyle oto łapek w górę, także jest to ponad osiemset pozytywnych ocen. Bardzo, bardzo wam za to dziękuję, byłoby super, gdyby ten wynik udało się utrzymać, zwłaszcza że dzisiaj mamy, wydaje mi się, dosyć ciekawy odcinek, ponieważ wreszcie e, część tego filmu będzie w terenie, czyli po prostu będę, akurat chodziłem tam po rynku wrocławskim oraz po parku, em, także, także wydaje mi się, że będzie dosyć ciekawie. Dlaczego część nagrywam tutaj u siebie w domu, część nagrywam w terenie? Bierze się to z tego, że po prostu em, jak nagrywam takie odcinki w mieście, to ja, ja mam problem ze stwierdzeniem, kiedy ja już nic nie będę nagrywał, przez co rzadko kiedy się witam, rzadko kiedy się żegnam i te filmy bardzo często nie mają początku ani końca, więc dlatego stwierdziłem, że nagram wstęp tutaj w domu, również zakończenie tutaj w domu i być może jeszcze czasem będę się wtrącał. Teraz już nie przedłużam, przenieśmy się do mojego samochodu, gdzie to było pierwsze ujęcie z powtórki Pokemon Go Festu.
Moi drodzy, mamy to, na co wszyscy czekali. Ja już jestem na rynku, w samochodziku sobie siedzę, czyli powtórkę Pokemon Go Fest dwa tysiące dwadzieścia, znaczy wszyscy, na pewno czekali ci, co grali na tym Go Festie dwa tysiące dwadzieścia. Ja grałem i na powtórkę czekałem, ponieważ event, e, jak dla mnie się udał, aczkolwiek nie mogłem wtedy grać jakoś bardzo aktywnie, w sensie grałem, grałem cały event, całe dwa dni, ale głównie na Incensie i w sumie, no bo chodziłem po górach, więc zbyt wielu Pokestopów nie odwiedziłem. Pokażę Wam od razu, tak jak widzicie, tutaj, e, Go Plus sobie fajnie działa, e, łapie mi Pokemony. Aktualnie już łapią mi się te Pokemony z habitatu ognistego, ponieważ właśnie, e, dzisiejsza powtórka eventu wygląda w ten sposób, że przez pierwszą godzinę mamy Pokemony ogniste, przez drugą mamy wodne i przez trzecią jest ten taki habitat przyjaźni. Wtedy otworzę trochę giftów, otworzę wszystkie gifty jakie mogę, ponieważ w każdym jest gwarantowany Rare Candy, tak samo jak to było w trakcie trwania GoFestu. Jeżeli chodzi o jakieś moje shiny, jakie zdobyłem właśnie na GoFestie dwa tysiące dwadzieścia, to już Wam pokazuję, bo o tym nie wspominałem, więc już teraz w tym momencie Wam pokażę. Jest to e, Seviper, chyba tak go się czyta, Charmander, dwa razy Charmander z czapką, e, Mudkip, Ponyta, mamy jeszcze tę rybę, Duranta, e, Sankerna, tak mi się wydaje, że tak się powinno czytać tego Pokemona, również e, Sevipera, dwa Sevipery w sumie shiny. E, i to wszystko połapałem, tak jak mówię Wam, e, w obecności może jednego Pokestopu, bo też tak się złożyło, że ja, tak jak mówię, byłem wtedy na wyjeździe w górach, e, ale farcik chciał, że miałem Pokestop w miejscu, gdzie miałem apartament. No tylko i tak w tym apartamencie zbyt dużo nie siedziałem, ponieważ, e, ponieważ moi drodzy, e, no jak się jedzie w góry, to się nie siedzi w apartamencie i ja również w tym apartamencie Nie siedziałem zbyt dużo. Słuchajcie, jeszcze z jakichś takich ciekawszych informacji, dlaczego ten event w ogóle jest powtarzany? Ponieważ były problemy techniczne, ja ich nie doświadczyłem, nie miałem problemów technicznych, albo były, a już byłem zbyt zmęczony, żeby je zauważyć. Wyrzucało mnie z gry, owszem, ale potem wracałem, nie miałem żadnych problemów, więc e, no cóż, ja nie ucierpiałem, a coś dostałem. Wiem, że niektórzy ucierpieli i że mieli problemy, no więc dlatego jest ta rekompensata w postaci trzygodzinnej powtórki eventu. Jeżeli chodzi również o GoFest, to mm, był to pierwszy organizowany tak zdalnie, no i moim zdaniem takie zdalne organizowanie GoFestu jest na plus, ale o tym wydaje mi się, że być może opowiem jeszcze w trakcie trwania tego filmu, a my się ruszmy gdzieś tam bardziej w stronę rynku, bo wydaje mi się, że tam złapiemy naprawdę dużo fajnych Pokemonów, mam taką nadzieję. Z ciekawszych rzeczy to Wam powiem, że nie wiedziałem w trakcie trwania GoFestu, że jest szansa na Shiny Unown'a i w ogóle nie łapałem Unownów i trochę przypał. Poza tym złapałem sobie kilka, ale nie sprawdzałem, potem nie robiłem żadnych Shiny checków, więc jestem ciekaw, ile Shiny po prostu mi w ten sposób uciekło, bo pewnie dużo. Jakiś mega dobry Charizard mi się trafił, ale w związku z tym, że jest mega dobry, również bardzo ciężko go złapać, bo próbuję już któryś raz i tak jak widzicie, ma dwa tysiące sześćset C P. Jestem bardzo ciekaw, jakie to jest I V, ale zanim ja go złapię, to czuję, że, że no może minąć. Teraz jeszcze jak wziąłem kamerę w rękę, to już w ogóle oczywiście będzie ciężej. W ogóle jest już jedenasta czterdzieści cztery, co oznacza, że zaraz się kończy ten ognisty habitat. Żadnego nie mam nowego shiny, ale wypatrzyłem w rynku miejsce, gdzie musi siedzieć jakaś ekipa, ponieważ no jest tam mega, mega dużo lurów. Także postaram się tam udać jak najszybciej. Wydaje mi się, że już nic z tego ognistego nie będzie. W ogóle dlaczego ja dotarłem do jakiegoś miejsca, gdzie są same śmietniki? Wow, czegoś takiego nigdy nie widziałem. Patrzcie, jaki śmietnik. Bioodpady. Dziwne, nie widziałem tego symbolu. Także, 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 także nie wiem, gdzie ja trafiłem. Do jakichś bioodpadów. Lecimy szukać, znaczy lecimy tam do tej ekipki, bo wydaje mi się, że tam mogę złapać coś ciekawszego.
Słuchajcie, jakbyście słyszeli jakieś miauczenie, to kot mi siedzi aktualnie na nogach. No niestety, znaczy niestety, <laughs> jest to bardzo miłe, ale, ale jednak ciężko się tak nagrywa, kot co chwilę się ociera o mikrofon. Słuchajcie, pomyślałem, że na chwilę się wtrącę i powiem swoje zdanie, jak, jakby jaką mam opinię o, o GoFestie, nie o samej powtórce tego wydarzenia, co o GoFestie dwa tysiące dwudziestym, ponieważ on był na swój sposób wyjątkowy. Wiadomo, sytuacja w całym kraju, jakby w całym kraju, w całym, na całym świecie, spowodowała, że jest to pierwszy GoFest taki zdalny. Wszystkie poprzednie być może nie wiecie, ale były organizowane w taki sposób, że po prostu kupowało się bilet i one były jakby w konkretnym miejscu. Jeżeli się nie mylę, to GoFest dwa tysiące dziewiętnaście był w Dortmundzie. Ja oglądałem sobie na YouTubie, jest sporo materiałów z tego GoFestu, więc możecie sobie zobaczyć, kto jest zainteresowany tym, jak to wygląda.
No i cóż, no ten GoFest był pierwszym takim zdalnym GoFestem i jak ja oceniam ten event na plus, na minus? E, powiem wam tak, rozmawiałem z moim kolegą, który bardzo dużo gra w Pokemony i on mówi, że dla niego taki GoFest jest na minus, ponieważ no nie jest się fizycznie na miejscu, e, nie ma jakby możliwości, no wiecie, to jednak musi być super uczucie, jeżeli jesteście w jakimś miejscu, gdzie wszyscy grają w tę grę, w którą wy gracie, możecie poznać ludzi tak naprawdę z całego świata, także to faktycznie, no taki klimat gdzieś tam zanika i to powiedziałbym, że jest jakiś minus. Chociaż jeżeli mam być szczery, jak dla mnie, mimo wszystko taki GoFest zdalny jest lepszy. Eee, chociaż też mówię, nie chcę, nie chcę tutaj e, jakoś tak, e, nie wiem, was może przekonywać. E, ogólnie jestem ciekaw, e, jakby jaka jest wasza opinia, możecie pis- pisać w komentarzu, ponieważ e, ja jestem osobą, która nie lubi podróżować, więc jeżeli ja bym miał jechać do innego miasta tylko po to, żeby wziąć udział w GoFestie w Pokemonach, to raczej bym z tego GoFestu nie skorzystał. Więc dla mnie po prostu jakby GoFest taki zdalny to jest naprawdę fajne wydarzenie. Mogę zawsze pójść, połapać, umówić się z kilkoma kumplami, połapać sobie Pokemony. Powiem wam szczerze, że jakby też na tej atmosferze aż tak, to na pewno jest fajne przeżycie, ale aż tak chyba mi nie zależy, żebym miał płacić. Jednak taka podróż trochę kosztuje, tak? Poza jakby poza biletem, który płacicie za udział w GoFestie, czyli to jest to siedemdziesiąt złotych, to jednak no, podróż do innego państwa, no swoje kosztuje. Ja tak jak mówię, nie jestem fanem podróży, e, przepraszam, bo wiem, znaczy przepraszam, no nie przepraszam, no po prostu to jest moja indywidualna taka cecha. Wiem, że wiele osób lubi podróżować, ja jestem osobą, która lubi siedzieć w domu, bardzo lubię miasto, w którym mieszkam, e, czyli Wrocław, i po prostu dobrze mi się tu spędza czas i każdy mój znajomy wam to powie, że mnie gdzieś wyciągnąć to jest nie lada sztuka, a jak gdzieś jadę, to raczej gdzieś tak blisko, typu sto kilometrów od Wrocławia, jakieś góry, może jezioro, czasem nad morze, ale, ale już i tak głównie staram się siedzieć w domu. Powiem wam szczerze, wydaje mi się, że ten GoFest e, zdalny prawdopodobnie zostanie, w sensie, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku doczekamy się czegoś podobnego. Nawet jeżeli sytuacja na świecie się ustabilizuje, to prawdopodobnie Niantic nie odejdzie od możliwości zdalnego kupowania biletu. W sensie, być może będzie po prostu to w ten sposób zorganizowane, że dla osób, które chcą, będzie organizowany GoFest na miejscu, ale również będzie można kupić GoFest taki e, domowy. Jeżeli macie ochotę łapać poksy w domu, to łapiecie w domu, jeżeli macie ochotę przyjechać, to przyjeżdżacie. Tak mi się wydaje. Dlaczego? Prosta sprawa, słuchajcie, e, ile biletów Niantic, ile, o ile więcej biletów Niantic sprzedało z racji tego, że ten GoFest był w domu, Nie wiem, ale podejrzewam, że bardzo, bardzo, że był taki home edition. Podejrzewam, że bardzo dużo. Podejrzewam, że bardzo dużo, ponieważ, e, ponieważ e, no jednak, tak jak mówię, nie każdy może sobie pozwolić na jakąś dłuższą wycieczkę, a tutaj e, no jakby wiecie, dużo łatwiej jest wydać siedemdziesiąt złotych niż siedemset albo tysiąc, bo podejrzewam, że taka wycieczka pewnie koło siedmiuset złotych mogłaby kosztować, chociaż też nie wiem, nie chcę gadać głupot, bo może da się to ogarnąć taniej. E, więc podejrzewam, że no jakby ta dostępność dla każdego i plus jest też taki, że nie wiem jak to wyglądało, e, ale no jakby Niantic fizycznie nie musiał wynajmować teraz już żadnej przestrzeni. Chociaż być może wynajął, być może opłacił to dużo wcześniej, poniósł być może jakieś straty z tym związane, tego nie wiem, nie mam do tego dostępu, nie chcę o tym gadać, e, jak o czymś nie mam wiedzy, to nie chcę o tym gadać, ale po prostu e, chciałbym wam dać tak do myślenia, że wyobraźcie sobie, o ile prawdopodobnie więcej osób kupiło bilet na GoFest, ponieważ on był zdalny. Podejrzewam, że trochę więcej niż gdyby on był tak jakby na miejscu, zwłaszcza że zauważcie, że em, osoby, które przyjeżdżają z całego świata na, na GoFest, ten taki e, jakby na, organizowany w jednym specjalnym państwie, tak naprawdę dalej dla samych twórców Pokemon Go e, dochód stanowi tylko sprzedaż biletu, a nie jakby wszystkie koszty, jakie oni poniosą przy podróżowaniu, to jakby no nie jest w żaden sposób dochód dla Nianticu, nie? To jest, czyli dla twórców, to jest dochód dla hoteli, to jest dochód dla komunikacji, to jest no dochód dla wszelkich innych miejsc, ale nie do końca dla samego Nianticu, także wydaje mi się, że tak samo jak zdalne raid passy, to prawdopodobnie taka zdalna forma tego typu eventów zostanie, ponieważ nie trzeba być geniuszem, żeby domyślić się, że jest ona dosyć opłacalna.
Zdążył się nam zmienić habitat, a ja dalej bez shiny, ale przynajmniej ładnie grają. Tam, gdzieś tam w każdym razie. No nic, miejmy nadzieję, że coś uda się trafić dzisiaj. Jest pierwszy shiny, moi drodzy, i jest to ryba, którą już mam. Pokazywałem wam w samochodzie. No ale cóż, lepsze to niż nic. Jedną ręką niestety, dobra, jednak dorzuciłem. Ale no niestety, mam taki problem, mój telefon jest strasznie duży i ciężko mi się łapie jedną ręką, także e, dlatego zazwyczaj jakby łapię go plusem, a jak nagrywam, no to, no to w ogóle nie łapię. No, ale pierwszy shiny do kolekcji, więc moim zdaniem spoko. Mamy jakieś skasztanione Pokemony, bo sobie nie poradziliśmy z Genesectem, także trochę przypał, no ale cóż, e, będę się zabierał z tego miejsca gdzie indziej. Zawsze jakiś Stardust.
Na pocieszenie, ale no cóż, słabo, ale w trójkę biliśmy, więc. Tym razem Genesect z liczniejszą ekipą, no jestem ciekaw, jak to pójdzie. Widz mnie zaprosił, także bardzo Ci dziękuję. O tym Genesectie, o kurczę, osa. Będę jeszcze mówił, ponieważ mam plan zrobić naprawdę dużo rajdów na niego. Także jeżeli nie masz mnie w znajomych, a będziesz rajdował tego Genesecta i jesteś w stanie mnie zaprosić na Remove Raid Passa, to pisz w komentarzu, bo na pewno to na pewno miejsce się znajdzie, bo będę chciał te rajdy jeszcze robić. Tak jak widzicie, szybko leci, więc zaraz powinien zbić. Miejmy nadzieję, że będzie shiny.
Okej, moi drodzy, i w tym momencie uciął mi się, e, przestało mi się nagrywać. E, nie wiem dlaczego, przestał mi się nagrywać obraz z telefonu. Ten Genesect oczywiście nie był setką, udało mi się go złapać, nie był też shiny. Ale e, co ciekawe, złapałem jeszcze, znaczy złapałem, złapał mi się Shiny Woobat, e, prawdopodobnie na Pokemon Go Plusa, jak gdzieś jak jechałem samochodem albo coś takiego, bo jakby nie łapałem go, wiecie, tak ręką, więc po prostu mi się złapał. E, więc, więc, więc to jest drugi shiny, jaki uda-, jakiego udało mi się zdobyć podczas trwania tego Go Festu. No i jeszcze, co zauważyłem dopiero po powrocie do domu, dużo później, złapałem setkę Snorlaxa i chyba z tej setki jestem najbardziej zadowolony. Z tego Woobata również jestem zadowolony, ponieważ to jednak jest nowy shiny. Tę rybę już miałem, więc tę rybę już miałem z pierwszej edycji Go Festu, em, z tej oficjalnej dwa tysiące dwudziestego, także tutaj powiedzmy byłem już mniej zadowolony, że mi się ten shiny powtórzył, ale Woobat jest nowym shiny oraz Snorlax jest, e, nową setką u mnie. To jest mój trzeci Pokémon, dopiero setka, więc ja jestem bardzo zadowolony, zwłaszcza że, że Snorlax jest dosyć mocnym Pokémonem, tak mi się przynajmniej wydaje, a nawet jak nie, to jest cute, ja go lubię, e, utożsamiam się z nim, bo jest gruby i śpi. <laughs> Także, e, nie no, akurat nie mogę się z nim utożsamiać, bo niestety, ale, znaczy niestety, ja to raczej mam ostrą niedowagę, ponieważ przy stu osiemdziesięciu jeden centymetrów wzrostu ważę, e, zaledwie sześćdziesiąt cztery kilo. Nad czym ubolewam, bo szczerze nie chciałbym być jakiś gruby czy coś, ale oczywiście też nie chcę tu nikogo urazić, e, niech nikt się nie poczuje urażony, ale chciałbym ważyć siedemdziesiąt trzy cztery kilo, e, bo jakby, żeby mieć z czego na siłowni rzeźbić. <laughs> Żeby mieć z czego rzeźbić na siłowni, bo teraz nie mam w ogóle motywacji, mam jakby bardzo niski apetyt, więc no cóż, bardzo mały apetyt, chyba niski być nie może. Tym akcentem kończymy ten odcinek. Ja mam nadzieję, że wam się spodobało. Był to odcinek w terenie, więc tym bardziej wydaje mi się, że było ciekawie, ale cóż, to już zostawiam, to już zobaczę sobie później po ocenach, komentarzach, czy wam się podobało, czy też nie i czy takich odcinków robić więcej. E, przyznam się szczerze, one są trudniejsze do zrobienia. Samego materiału, e, na powtórce GoFestu nagra-, nagrałem chyba ze trzy godziny. Teraz tutaj jeszcze poprawki, jakby poprawki, znaczy koniec, początek dogrywam. E, no myślę, że całość, jakby całość, cała produ-, produkcja tego filmu zajm-, zajęła mi z jakieś pięć sześć godzin. Więc, em, no cóż, jestem ciekaw, jak wam się spodoba. Tymczasem dziękuję wam za uwagę, trzymajcie się ciepło, do, do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!